Kłaniam się nisko, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Tak, moi drodzy, pogoda, pogoda się nie klaruje. Wręcz jest coraz gorsza, ale no gorsza ze względu na, na te opady. Ale cóż, Jarek mieszkasz w Londynie, więc, więc się nie dziw. A właśnie, że się dziwię, bo dawno tak, tak nie było, żeby co chwilę lało. W zeszłym roku mi się wydaje, że od, tak od połowy kwietnia zaczęło się od razu lato. I było gorąco. Dobra. Wczoraj jeździłem swoim struclem. Wbijam się na Ealing, a tam Control Police, czyli yy, jak wygląda kontrola policyjna tutaj w U K. Nie wygląda to tak jak w Polsce, że wyskakują ci z lizakiem i cię zatrzymują, tylko już masz jakiś, nie wiem ile metrów przed kontrolą wielki czerwony znak lub niebieski był. Nie pamiętam, mniejsza z tym. No, że jest kontrola policyjna i możesz spodziewać się no, zatrzymania do kontroli, nie? No i słuchajcie, jadę sobie moim piździkiem, tak zwaną, z tak zwanym struclem. No i przejechałem. Nie zatrzymali mnie, zatrzymałem się kawałek dalej, żeby zakupić sobie jakieś picie. No i tak wychodzę, piję sobie kolę z cukrem, bo czasami mam ochotę. No i kurczę, patrzę, zatrzymują mnie. Zatrzymują skutery. Same skutery i motocykle. I uwierzcie mi, naliczyłem, nie wiem, na dwanaście jak zatrzymali, to, to chyba z sześć, z sześć osób do, do radiowozu, cyk. Słuchajcie, jeżdżą tak, pijani, pod wpływem środków, wiecie jakich, tych zielonych papierosków. Jeżdżą bez dokumentów, czyli bez uprawnień, bez uprawnień, bez ubezpieczenia. No i w weekendy zdarza się, że bardzo dużo jeździ pijanych kierowców, trzeba uważać, nie? I też robią taki myk, że biorą jeden skuter, wynajmują najczęściej. Najczęściej robią to pary. No i na przykład na tego mężczyznę jest, są wszystkie papiery, on ma prawa jazdy, wszystko ma. No i on był, powinien być uprawniony do rozwożenia tych paczek, czy tam czego tam na tej aplikacji rozwozi. Już prawie mam przedzawał. Trzeba wolniej, wolniej chodzić. No i najczęściej na niego są papiery, czyli tam ubezpieczenie wszystkie. Ceny ubezpieczeń, moi drodzy, są bardzo drogie, bo żeby rozwozić coś z własnym skuterem lub motocyklem, jakieś paczki jako kurier, To jest taka aplikacja Zego i tam najtaniej to kosztuje sto dwanaście funtów miesięcznie lub tysiąc, tysiąc sto dwadzieścia funtów na rok takie ubezpieczenie. To jest drogo. Ja płacę za zwyczajne ubezpieczenie mojego skutera czterysta bodajże sześćdziesiąt parę funtów. Troszeczkę wie-, więcej niż czterysta pięćdziesiąt, nie chcę was skłamać, ale na pewno nie, nie pięćset. czterysta sześćdziesiąt parę mi się wydaje na rok. Oczywiście ze zniżkami i z innymi pierdołami. Jak pierwszy sobie weźmiesz sobie skuter, jest to twój pierwszy skuter, jeszcze nie masz, nie masz prawa jazdy, nie masz prawa jazdy, yy, pełnego tak jak ja, bo nie wiem, wspomniany zapał mam, nie robię tego prawo jazdy, bo mi się nie chce, taka jest prawda. Prawo jazdy na motocykl, nie? No i kurczę, robię te C B T kursy. No ja już mówiłem, C B T to jest taki kurs, że idziesz na osiem godzin, masz tam jazdę, wszystko, dostajesz papier, na dwa lata jeździsz sobie skuterem do pojemności sto dwadzieścia pięć, a na prawa jazdy kategorii, yy, kategorii na samochód, kategorii B, możesz sobie jeździć taką pięćdziesiątką, tak jak to w Polsce, yy, czterdzieści dziewięć pojemności, no, przysłowiową pięćdziesiątką, bo wyżej potrzebujesz taki kurs lub to prawo jazdy mieć. No i dokończę wam. No i dużo par właśnie decyduje się na takie, takie jazdy na ryzyko, bo bardzo rzadkie kontrole są tutaj. To jest bardzo rzadko, że policjanci stoją i zatrzymują, ale zdarza się to, y, w weekendy. Ja takie coś widziałem z trzy razy. Z trzy, cztery razy w tej karierze, co tu jestem dwanaście lat, nie? No, policjanci nie są upierdliwi, nie są, nie są tacy dopierdzielający się do byle czego. Po prostu policja jest po to, żeby ci pomóc. Potrzebujesz pomocy, idziesz do policjanta i on ci pomoże. Pamiętam, jak przyjechałem pierwszy raz, wysiadłem na lotnisku, no i nie mogłem znaleźć stacji autobusowej, moim angielskim wtedy żadnym. Poprosiłem policjantów, zapytałem się, pokazałem karteczkę, gdzie jest ta stacja autobusowa. Przemili policjanci zaprowadzili mnie pod sam autobus. Pod sam autobus mnie zaprowadzili, naprawdę spoko. Podziękowałem, poszli sobie. I to są policjanci, żeby ci pomóc, a nie żeby się dopierdzielać. Nawet jak pijesz alkohol w parku. Alkohol w parku, tylko byle nie przy szkole. Bo mi się już zdarzyło tam przy szkole sobie pić piwko, ja już wam opowiadałem. Powtórzę się. Policjanci podjechali na rowerach i kazali nam je, je iść stąd po prostu tam kawałek dalej, żeby nas nie było widać. I taka tu jest policja, nie? No i tak to wygląda. Wrócę do tego tematu tych, tych kurierów, którzy biorą jeden motocykl na parę i tak, tak im się musi udawać, bo, bo bardzo dużo ludzi, ludzi tak robi, nie?
Że jeździ po prostu na jednych papierach. Że jeździ facet, to jeździ legalnie, a kobieta już nie. I tak najczęściej przyjeżdżają Portugalia, Brazylia, najczęściej takie kraje. I oni jeżdżą sobie, przyjeżdżają marzec, kwiecień, jeżdżą do września, października, no i wracają do siebie, nie? I dwanaście, po dwanaście godzin najczęściej sobie jeżdżą, nie? Bo przyjeżdżają tutaj pracować. Tylko wyłącznie pracować i zarabiać, nie? Też im się nie dziwię, nie? Ja za mało lata, jak jeździłem do Niemiec, za mało lata, tam miałem osiemnaście dziewiętnaście lat, to też po dwanaście trzynaście godzin się pracowało. Pauza na obiad, czyli ta przerwa. No i wracałem z powrotem, albo na pole, albo na sortację, bo pracowałem w plantacji tytoniu. Pracowałem na plantacji tytoniu. Mój drogi widzu, wrzucę wam zdjęcia, jak wyglądałem z długimi włosami. Już miałem brodę, ale długie włosy jeszcze, chudy jak szczypiorek. No i się zasuwało. Zasuwało się po cztery miesiące, po trzy i zarabiałem tyle, jakbym w piekarni zarobił. No, jedenaście miesięcy. Bo przez rok to może w piekarni bym zarobił więcej, ale jedenaście miesięcy, no prawie rok, można powiedzieć, że yy, zarabiałem tyle w trzy miesiące, w cztery, jak w rok w piekarni. Bo wtedy najniższa krajowa była chyba sześćset osiemdziesiąt złotych. Nie chcę się powtarzać, bo już to, to wam opowiadałem, moi drodzy. Tak, przechodzimy tu, żeby mnie nic nie przejechało. Harlesden! Piękny Harlesden, moi drodzy. Ktoś mi się zatrzyma, czy mnie rozjadą jak żabę. Piękny Harlesden. Dzisiaj jest odbiór makulatury. Ładnie wszystko posortowane. Zobaczcie, jak czysto. Aż nie wierzę. Przyjedzie sobie śmieciarka i zabiera te kartony, moi drodzy. Proszę bardzo, widzieliście, jak ładnie poukładane? Nie ma miejsca za dużo, za dużo ludzi. Za dużo ludzi mieszka w jednym miejscu i tak to się, tak to się kończy, ale porządek jest, bo... Jarek, ty mieszkasz na slumsach. Slumsów to by chy- chyba jeszcze nie widzieliście, bo ja widziałem. Jak byłem w Kambodży, to widziałem takie slumsy prawdziwe, co ludzie mieszkają na palach, w takich domach nad jeziorem. Czy na tym jeziorze. Jeziorze? Dobrze mówię? Tam to są slumsy. Tutaj są normalne domy. A że przestępczość jest, jest większa, naprawdę. A żeby przeprowadzić się na Richmond, czy mieszkać Richmond, Richmond, Twickenham, no, no, może im jest stać, no ale całe wszystkie pieniądze wydawać na mieszkanie, całe, no z dwa tysiące, dwa i pół tysiąca, dwa i pół tysiąca za wynajem wynajmować, to trochę to już by było chore i, Na przykład jedną wypłatę wydawać całą na, na mieszkanie, to, to niestety, niestety nie. I mieszkam tam, gdzie mieszkam. Jest mi wygodnie. Oprócz tych ostatnio sąsiada. I takie sprostowanie, moi drodzy, bo zarzucacie mi, że znowu to samo nagrałeś. To nie jest to samo. Tamten koleś, ta historia właśnie, ten koleś tamtą tukną kobietę swoją. No i na drugi dzień mnie przeprosił, to jest ta historia. No i później to się powtarzało, ona wyjechała, ale ja to mówiłem w moich odcinkach, nie? Tak będziecie pisać, że ja cały czas mówię to samo, no ale niestety każda historia jest inna, z nutką delikatnie poprzednich historii, nie? No, tak to, moi drodzy, wygląda, że historie mogą być do siebie podobne, tak samo jak rozmowy o pracę, ale to nie są te same historie i, i takie, takie sprostowanie i proszę już nie pisać, nie wstawiać linków. To jest ten sam film, to jest ten sam film, no to nie jest ten sam film. To nie jest ta sama historia. A że opowiadam o sąsiadach pato, patolach, no to musi być ta sama historia, nie? Ale cóż, nic nie zrobisz. Linków nie wrzucajcie, bo linki są z automatu blokowane przez system. Ja muszę zatwierdzić, ale ja nie wchodzę nawet na tą skrzynkę. Bardzo dużo jest tych wiadomości, takich jak nie powinno, powinien człowiek do drugiego człowieka wysyłać, ale zamykam temat. Już o tym nie wspominam. Masters Supermarket. Też nowy. Nowy na dzielnicy, bodajże no z parę miesięcy jest, nie? Bardzo takich dużo, dużo biznesów właśnie jest, że nikt tam nie kupuje. Sklep pusty, ale się utrzymuje, nie? Idziemy zobaczyć ceny wynajmu i ceny mieszkań na jak to wygląda w dniu dzisiejszym. Jak to wygląda w dniu dzisiejszym. O, są te same chyba. Tu pół miliona chałupa. Tutaj siedemset tysięcy, czterysta tysięcy, sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy, dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy flacik one bedroom. Tutaj w okolicy, czyli trzysta tysięcy, siedemset siedemdziesiąt pięć tysięcy, milion osiemset dom i czterysta pięćdziesiąt tysięcy jakaś rudera, jakaś rudera z pieczarkami. Że zbierasz sobie pieczarki, nie musisz do lasu chodzić, chociaż żartuję. Ale słuchajcie, te nowe mieszkania też tak wentylacji za bardzo nie mają. Budują je tak na odpierdol w tym, w tej, w tej Anglii. Tak ci mogę powiedzieć, mój drogi widzu. Ja też mieszkam, to jest nowy dom, bodajże dziesięcioletni czy dziewięcioletni. Mieszkam tam pięć lat z kawałkiem, no i no nie mam grzyba, nie? Nie mam grzyba, jeszcze chata do końca nie, nie spleśniała. <laughs> I wiesz, wiesz, mój drogi widzu, tak to wygląda z tymi mieszkaniami. No a takie rudery tutaj, no stare domy, no to grzybek, grzybek się zdarza. Zobaczcie, takie, takie chałupy, że w porównaniu W porównaniu do Anglii Polska jest bardzo pięknym, czystym krajem, ale zobaczcie. Tu też dzisiaj czysto jest. Z piątku, z piątku na sobotę były tu imprezy, ale jest czyściutko, spójrzcie. No. Moi drodzy, taka rozkmina o wszystkim, o niczym. Życzę wam zdrówka jak zawsze. Zostaw ślad po sobie w komentarzu oczywiście. Łapkę w, w górę, jak chcesz, to subskry-, subskrybuj, zostaw suba. No i trzymaj się. Do następnego. Cześć.